Dzisiaj porozmawiajmy o prehistorii, czyli o tym, jak to się w ogóle stało, że zostałem zawodowym programistą. Cześć, ja jestem Dominik, to jest Nie Tylko IT, czyli miejsce, w którym opowiadam Wam o tym, jakie są moje przemyślenia dotyczące technologii, dotyczące tworzenia oprogramowania oraz tego, co się zmienia w bardzo szybko pędzącym, rozpędzającym się świecie, w którym wszyscy żyjemy. W tym materiale chciałbym podzielić się z Wami moją historią, żebyśmy się trochę lepiej poznali. I tak jak już zapowiadałem w poprzednim filmie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak to się stało, że te wiele lat temu, już 14 lat temu, zostałem zawodowym programistą. Pewnie wielu z Was teraz sobie myśli, że pewnie przeszedł taką standardową ścieżkę, czyli poszedł na studia techniczne, jakąś politechnikę, a potem jak ją skończył, to wiele korpo biło się o to, żeby przyjąć go i płacić mu grube pieniądze za to, żeby się poduczył, żeby się przeszkolił, no bo przecież skąd miałby mieć doświadczenie zawodowe zaraz po studiach. No i jeśli faktycznie to Wam właśnie przyszło do głowy, no to jednak się trochę mylicie. Ale zacznijmy od początku. Pierwszy komputer, z którym miałem styczność jako dziecko, to był rok około 93, kiedy mój brat otrzymał chyba na komunie Commodore 64. Ja miałem wtedy 4 czy 5 lat i ten komputer służył mi jedynie do tego, żeby ogrywać mnóstwo, mnóstwo gier wgrywanych wtedy jeszcze z kaset magnetofonowych. Tak samo kolejne komputery, które pojawiały się z czasem w moim domu, jakieś pecety takie z DOSem czy z Windowsem 3.1 wtedy, no to one też również służyły mi jedynie do grania. Aż przyszedł taki moment, w którym miałem około 12 lat, więc to był jakiś rok, powiedzmy 2001. I pamiętam z tego roku właśnie jedną konkretną sytuację, która bardzo, bardzo zmieniła, tak już teraz wiem, że zmieniła również moje życie, moje patrzenie na komputery. Sytuacja, o której mówię, wyglądała tak, że mój brat siedział przy komputerze, zawołał mnie i powiedział: patrz na to. I pokazał mi na 14-calowym chyba wtedy monitorze CRT, ale już kolorowym, czarny ekran, a na tym ekranie od boku do boku latały jakieś kolorowe kreski różnej długości. Jeśli pamiętacie czasy Windowsów 95, 98, no to tam był taki klasyczny wygaszacz ekranu, po którym właśnie te kreski latały i odbijały się od ścianek. No i to było właśnie coś w tym stylu. I wtedy mówi do mnie: patrz. Wyszedł do jakiegoś ekranu, na którym była jakaś mnóstwo, mnóstwo jakiegoś niezrozumiałego dla mnie tekstu. Przeszedł do miejsca, w którym była jakaś liczba i dostawił do niej minus. I zmienił powiedzmy z jedynki na minus jedynkę.
No i za chwilę na ekranie zamiast tych latających kolorowych kresek pojawiły się, już niedokładnie pamiętam jakie, ale jakieś inne obiekty, powiedzmy kółka. No i w tym momencie coś przeskoczyło w mojej głowie, jakaś klapka się przestawiła i zrobiłem takie wow. I to teraz pamiętam ten moment, że wtedy pomyślałem sobie, ja też tak chcę, ja chcę móc panować nad komputerem, chcę móc mu rozkazywać, chcę móc robić tak, żeby komputer wykonywał rzeczy, które ja mu rozkażę. Pamiętam tą sytuację jak przez mgłę, jako takie wspomnienie przed wielu, wielu lat, ale wiem, że to był ten moment, w którym tak naprawdę pierwszy raz w życiu poczułem taką adrenalinę związaną właśnie z programowaniem. No i po tej sytuacji zainteresowałem się, jak to działa, co to jest, w ogóle co tu się w ogóle wydarzyło. No i doszedłem do momentu, w którym zacząłem uczyć się Pascala. To były kursy, które pojawiały się w czasopiśmie CD Action. I właśnie dzięki tym kursom z CD Action poznałem, jak to działa. Poznałem Pascala, zobaczyłem, że można programować jakiś prosty kod, który potem się wykonuje i można robić jakieś rzeczy, które będą pojawiać się na ekranie. No i chyba największą taką rzeczą, którą zrobiłem na podstawie tych kursów, to była sytuacja, że można było rozegrać mecz piłkarski na kartce. Jeżeli pamiętacie takie granie, że rozrysowało się boisko na kartce i po kratkach każdy po kolei rysował sobie kreskę, no i trzeba było strzelić gola przeciwnikowi, no to ja właśnie coś takiego tam zaprogramowałem na podstawie tych kursów CD Action. No i też poza tym nie miałem zbyt wielu miejsc, w których mogłem się uczyć więcej. No bo wtedy jeszcze też nie mieliśmy internetu w domu, z tego co pamiętam, chyba że mieliśmy, ale to było jakieś takie bardzo raczkujące. Także to było moje jedyne źródło wiedzy. Następnym etapem, który pamiętam, to było tworzenie jakichś prostych stron w HTML-u i CSS-ie. Również na podstawie tych kursów z CD Action. Tam się naprawdę dużo treści pojawiało, takich, które czytałem i zapisywałem sobie w takim zeszyciku komendy, czy też tagi, których się używa w HTML-u. No i potem w kółko klepałem te same rzeczy, tworzyłem troszkę różne kombinacje tych stron, bardzo, bardzo podstawowych, statycznych stron tak naprawdę. Nie do końca rozumiałem, z czego wynika, że to właśnie ma być tak, a nie inaczej, dlaczego różne słowa, które trzeba wpisywać na tym ekranie w kodzie, muszą być w tym, a nie w innym miejscu, ale przez praktykę uczyłem się, jak to robić, mimo że nie do końca to rozumiałem. No i tutaj też poznałem słynnego pajączka, którego też wielu z was prawdopodobnie pamięta, bo to taki kultowy edytor do programowania. A w późniejszym czasie też pojawiły się jakieś generatory stron typu FrontPage i też jakby to pokazywało mi nowe możliwości, w których można było wyklikiwać nawet już sobie tak przez drag and dropa różne elementy stron internetowych. No i tutaj największą radością dla mnie, z tego co pamiętam, było to, że stworzyłem stronę internetową zespołu Metallica, który do teraz i na zawsze jest moim ulubionym zespołem, ulubioną kapelą. No i gdy zrobiłem sobie taką fanowską stronę właśnie Metalliki, to moim największym technologicznym osiągnięciem było to, że na stronie głównej w nagłówku była takie miejsce, w którym były czarno-białe głowy członków Metalliki, a gdy najechało się kursorem na taką głowę, to ona zmieniała się w kolorową głowę, czyli <laughs> zrobiłem tam hover, który pozwalał po prostu podmienić zdjęcie z czarno-białego na kolorowy. To była wow, taka technologia, że coś niesamowitego. Gdy poszedłem do liceum, wybrałem kierunek matematyczno-fizyczno-informatyczny i tutaj trochę też miałem nadzieję, że ta informatyka będzie się pojawiać, ale niestety za dużo jej tam nie było. Na lekcjach informatyki jedyne z programowania, co robiliśmy, no to były zadania na takim serwisie Spoj. To były takie zadania, które trzeba było, łamigłówki były wrzucane i trzeba było je w jakiś sposób programistycznie rozwiązywać, ale to też było tylko dla chętnych. No ja bardzo, bardzo chciałem to robić, więc robiłem, dawałem to jako takie dodatkowe zadania tam na wyższą ocenę. No ale to były moje jedyne niestety doświadczenia w liceum z programowaniem. No i teraz przyszedł czas studiów i dla większości programistów oczywiście takim wyborem pierwszym jest pójście na Politechnikę, skończenie informatyki czy elektroniki. No i masz wtedy podstawy do tego, żeby właśnie zacząć pracę jako programista. Ja jednak poszedłem łatwą ścieżką w swoim życiu i wybrałem utartą drogę <laughs> również. No to wszędzie się mój brat przewija, ale tak, taki do tego momentu szedłem taką utartą ścieżką i tutaj również wybrałem kierunek informatyka i ekonometria na Wydziale Zarządzania na Uniwersytecie Gdańskim. No i czy to był dobry wybór? Z mojej perspektywy jak najbardziej, ale to jest temat na inny odcinek, bo <laughs> studia to jest gruby temat i to, czy one są w ogóle potrzebne, czy nie. No ale skracając, poszedłem na te studia, tam miałem podstawy programowania w C-Sharpie, okienek Windowsowych oraz podstawy Javy. I też oczywiście jakieś sieci informatyczne, takie serwerowe rzeczy. No ale te javowe zajęcia prowadziły osoby, które mam wrażenie, nie sprawdzałem tego, ale raczej oni byli bardzo dużymi teoretykami i niewielu z nich faktycznie pracowało chyba jako zawodowi programiści, jednak no, przekazali nam jakąś wiedzę na temat Javy. Wtedy to była jeszcze Java Enterprise, jakieś starsze technologie.
a nie tak jak teraz wszystko się pisze w Springu na przykład. No i ja byłem tym zachwycony. Co prawda tworzyłem wtedy aplikacje nie webowe, tylko aplikacje okienkowe, w których no, robiłem różne rzeczy. Robiłem sobie jakieś programiki, które symulowały gry, jakieś programiki, które łączyły się po sieci i można było sobie wysyłać wiadomości. Jakieś pisałem algorytmy, programy, to były takie desktopowe też, które na przykład zbierały treści ze stron internetowych z konkursami, przesiewały te konkursy i wypluwały mi taką gotową listę, żebym mógł szybciej znaleźć miejsce do tego, gdzie ten konkurs się pojawia i jaki tam odpowiedź można było wpisać, bo to były takie konkursy szybkie, że trzeba było kto pierwszy, ten lepszy. No i tego typu rzeczy sobie tworzyłem. No i podczas tych studiów, jak już byłem taki właśnie zapalony, to też dalej sobie tam szlifowałem umiejętności robienia stron internetowych, nadal prostych, ale nie tylko w HTML-u, tylko też już w PHP. Do tego był wtedy popularny bardzo Adobe Flash, czyli taki <laughs> bardzo ciężki system do robienia graficznych rzeczy, jakichś gier, ale też strony internetowe. Nawet jedną kiedyś zrobiłem i została wdrożona na produkcję dla jakichś tam znajomych. Straszny badziew. No ale to potem wyłączyli na szczęście, więc już się tym nie zajmowałem. No i na czwartym roku studiów uznałem, że idę do pracy i szukałem jej bardzo, bardzo na czuja. W ogóle nawet studiując, nawet programując, ja nie w ogóle nie brałem pod uwagę tego, że będę programistą w życiu. W ogóle nie myślałem o tym. A jednak jak zacząłem szukać pracy, to poszedłem właśnie po jakichś ogłoszeniach, gdzie szukali osób do robienia stron internetowych. No i po kilku rekrutacjach udało mi się znaleźć pracę w takiej firmie, która robiła strony na zlecenie, plus miała swoje dwa portale internetowe własne i w ogóle z rekrutacji <laughs> pamiętam, że na rekrutacji do tej firmy musiałem też wykazać się jakąś wiedzą z CSS-a i popełniłem taki błąd, który do teraz pamiętam, że zapytali mnie o to, jak zapisuje się kolory w CSS-ie. No i pomieszałem biały z czarnym, powiedziałem, że tam właśnie 0000 to jest biały, a nie czarny, a FFFFF to jest czarny. No i się tak trochę ze mnie śmiali, no ale to na szczęście nie miało żadnego wpływu i trafiłem do firmy, w której na pół etatu, na 3/5 etatu pracowałem i robiłem właśnie strony na zlecenie. Pracowaliśmy wtedy w takim bardzo dziwnym systemie, nie używaliśmy żadnego systemu kontroli wersji, żadnego SVN-a czy Gita. Mieliśmy po prostu pliki na współdzielonym serwerze i tam podgrywaliśmy sobie Podgrywaliśmy sobie pliki i bardzo często zdarzało się, że no niestety jedna z drugą osobą po prostu no, nadpisywały pracę tej drugiej osoby i to było bardzo, bardzo dziwne. No cóż, takie czasy. I tam pracowałem do końca studiów i gdy kończyłem studia, uznałem, że dobra, teraz może poszukam już jakiejś pracy w większej firmie. No i udało mi się dostać do Asseco. Co prawda to nie było główne Asseco, tylko taka firma córka. No i byłem super zadowolony, bo to było takie stanowisko PHP łamane na Java Developer. Także myślałem, wow, będę mógł pracować w Javie, a nie tylko już w PHP. Jednak okazało się, że połowę z tego czasu przepracowałem jednak w PHP. No ale potem była taka potrzeba, że przepisywaliśmy dużo systemów z Oracla, ze starych PLSQL-i, Oracle Formsów właśnie na Java. No i ja też zacząłem brać w tym udział. No i niestety w tej firmie znowu trafiłem na taką politykę używania frameworków własnych, ponieważ w PHP mieliśmy własny framework, nie używaliśmy jakichś rzeczy już gotowych, czyli w PHP na przykład Symfony, tylko mieliśmy własny framework. No i z jednej strony to było słabe, no bo nie uczyłem się rzeczy, które potem mogły mi się przydać, ale z drugiej strony dzięki temu poznałem bebechy, jak to działa. Też zdarzyło mi się napisać swój własny framework w domu, żeby właśnie trochę to naśladować i zobaczyć, jak działają frameworki od środka. Więc tutaj doświadczenie nabierałem, ale znowu było to doświadczenie nabierane samodzielnie, w praktyce, też właśnie bez czytania jakichś nie wiadomo jakich książek, bez robienia kursów, tylko wszystko, wszystko w praktyce. Gdy przeszedłem do Javy w tej samej firmie, no to też tam <laughs> nie trafili osoby, które decydowały o tym, nie trafiły w technologię przyszłościową, no bo zamiast używać Springa od tamtego momentu używali, to się chyba nazywało Java Seam i tam no też to był jakiś taki framework oparty na Javie Enterprise, frontendowe, również formatki też były w Javie generowane. Także no, przy tym wszystkim pracowałem, ale to wszystko było takie bardzo, bardzo na czuja i no i wtedy był to taki moment, w którym ja nie do końca rozumiałem, co robię, wiedziałem, jak zrobić i żeby działało i w ogóle, ale jeszcze nie byłem na tym etapie, że rozumiem działanie tego wszystkiego. W tej firmie też na szczęście nabyłem doświadczenia bardzo, bardzo dużo z bazą danych, bo właśnie tak jak mówię, przepisywaliśmy systemy z Oracla na Java i no i dzięki temu bardzo dobrze poznałem Oracla, bardzo dobrze poznałem SQL-a i to przydaje mi się do dzisiaj. To jest takie doświadczenie, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Z tej firmy po 3 latach się zwolniłem i przeszedłem do firmy, która nie była firmą IT, tylko była wydawnictwem cyfrowym, wydawnictwem edukacyjnym, które tworzyła cyfrowe treści dla dla na przykład wydawnictw edukacyjnych w Polsce. No i tam trafiłem do takiego systemu, który był już napisany w Javie, był frontend, był backend, już było fajnie wszystko poukładane. Także tutaj miałem bardzo szybkie szkolenie z takiego już w miarę sensownie działającego środowiska i architektury, która już powinna tutaj działać lepiej. Jak zacząłem tam pracę, okazało się, że totalnie w etapie mojej edukacji oraz w etapie mojego zbierania doświadczeń już takich zawodowych nie miałem styczności z żadnymi testami integracyjnymi, jednostkowymi. No i tutaj miałem niezłą szkołę życia, bo faktycznie miałem osoby w zespole, które bardzo, bardzo naciskały na to, żeby te testy pisać i bardzo dobrze, bo to również pokazało mi i nauczyło mnie właśnie testowania kodu, który piszę. I też ja mam teraz takie podejście, że faktycznie testy to jest coś, co bardzo lubię, coś, co jest bardzo potrzebne i staram się przekonywać wszystkich do tego, że faktycznie warto testować swój kod, a niestety wiem, że w wielu firmach nadal się tego nie praktykuje. Po niedługim czasie firma, w której pracowałem, niestety upadła, została zamknięta i no ja zostałem trochę na lodzie, ale na szczęście to były takie czasy no Eldorado informatycznego, czyli zostanie na lodzie oznaczało, że tak w ciągu godziny dostałem <laughs> chyba ze 3 czy 4 telefony w sprawie tego, żebym przyszedł na rekrutację do innych firm, także no były takie czasy, teraz już no jest inaczej, ale wtedy faktycznie nie musieliśmy się martwić o to, żeby znaleźć nową pracę. Wtedy też trafiłem do firmy, która jest software house'em i oznacza to, że po prostu ta firma oferuje swoich pracowników, swoje zespoły do tego, żeby tworzyły systemy zewnętrzne, systemy dla klientów. No i to jest świetne miejsce, gdzie można się nauczyć wielu rzeczy, wielu technologii, ale też właśnie mieć styczność nie tylko z jednym konkretnym projektem, który firma stworzy dla siebie, tylko też właśnie można przejść przez kilka różnych projektów, nie zmieniając środowiska pracy. No i tutaj nabrałem bardzo dużo doświadczeń takich, które do teraz mi kiełkują. Wtedy też założyłem własną działalność, żeby rozliczać się na B2B, bo też oprócz pracy właśnie dla tego software house'u robiłem wiele takich zleceń, dobra, może niewiele, kilka takich zleceń, które które realizowałem na własną rękę. Były to jakieś portale internetowe, które ktoś tam chciał ze znajomych stworzyć, albo znajomy znajomego chciał stworzyć i to takie zlecenia poboczne też dzięki prowadzeniu własnej działalności jednoosobowej można sobie realizować, jeżeli to się nie kłóci z pracą twoją dla głównego klienta, którym właśnie był dla mnie ten software house. No i do teraz pracuję dla tego software house'u, do teraz tworzę dla niego systemy na jego zlecenie. Moja rola też trochę się zmieniła, bo od członka zespołu przeszedłem też trochę do takiej roli lidera backendowego zespołu, gdzie nie tylko realizuję zadania, ale też trochę rozdzielam te zadania, wiem, komu co zlecić, wiem, jak i do kogo się odezwać, żeby coś znaleźć, ale też no ja od zawsze mam taką rolę strażaka i gaszę pożary tam, gdzie się zapali. I to już w poprzednich firmach też tak zawsze było, że po prostu gdzieś, gdzie trzeba było zrobić coś nietypowego, to trafiało do mnie. Tutaj może nie jest aż tak w tej chwili to wymagane, ale no na pewno jest to umiejętność, którą u siebie lubię i cieszę się, że właśnie moja rola zmieniła się trochę właśnie w tą stronę bycia liderem zespołu backendowego, gdzie jestem w stanie nie tylko realizować taski, ale też czuwać nad pracami, nad całym systemem i nad całą tą częścią backendową. Też bardzo często rwę się do tego, żeby właśnie tworzyć architekturę, żeby wymyślać rozwiązania, jak mają być zbudowane. I nie do końca muszę je programować, bo ja też znam swoje ograniczenia. Wiem, że ja jestem osobą, która nie jest wielce zapalonym programistą, który czyta wszystkie nowinki technologiczne, który czyta jakieś książki. To nie jest coś, co jest moim głównym zadaniem, moim głównym zainteresowaniem. Ja bardziej czuwam właśnie nad tym, żeby to wszystko było spójne, nad tym, żebyśmy nie wpakowali się na jakąś minę. I to jest coś, co ja bardzo lubię, coś, co mnie definiuje i teraz właśnie w tym miejscu jestem. No a co będzie dalej? No ja dalej trwam w tym właśnie, co przed chwilą opowiadałem. Staram się rozwijać zarówno w tych programistycznych skillach, ale również doceniam skille miękkie, które też nabywam właśnie na przykład w kontakcie z klientem, ale też właśnie przy realizacji nowych projektów, czy też Przy wycenach, przy braniu udziału w ofertacjach. Ja jestem bardzo chętny do tego, żeby właśnie układać klocki, wymyślać, jakie rozwiązanie będzie najlepsze dla danej sytuacji, danego klienta. No i to jest coś, co teraz najbardziej, najbardziej sobie cenię, coś, w czym się czuję najlepiej. No i też właśnie to, że teraz Wam o tym opowiadam, to, że założyłem ten kanał, też właśnie służy po to, żeby pokazać niektórym osobom, które zastanawiają się, czy warto przejść do IT, czy co dalej, co jestem na początku, jesteście na przykład na początku drogi swojej w IT, czy na pewno musicie być takim hardkorowym programistą, który jakby jest na bieżąco i wszystkie nowinki technologiczne ogarnia. To chcę wam pokazać właśnie, że nie do końca, że zawsze każdy może znaleźć sobie swoją drogę trochę, że tych ról w IT jest naprawdę wiele i o tym też na pewno będę jeszcze mówił w kolejnych filmach. No i cóż, no i taka jest właśnie moja historia. Ja w ten sposób zostałem programistą, w takim miejscu się znalazłem i chciałbym wam o tym opowiadać, chciałbym wam właśnie opowiadać o różnych sytuacjach, które mnie spotykają, czy w mojej pracy, czy w moich właśnie takich rozkminach dotyczących kodu, czy teraz właśnie wszyscy wchodzimy w tą erę AI, no to też jakie problemy będziemy napotykać na naszej drodze, w naszej pracy, w tworzeniu oprogramowania. To wszystko są tematy, które mnie ciekawią i chcę z wami o tym rozmawiać. Dajcie znać proszę w komentarzach, co o tym myślicie, jak wam się podoba moja historia i czy wasza jest podobna, czy może jest zupełnie inna. Na pewno w większości z was jest zupełnie inna, bo każdy ma swoją historię. Możecie też trochę opisać w komentarzu, jak to u was wyglądało, czy przeszliście taką klasyczną ścieżkę przez studia i potem pójście do jakiegoś korpo, czy może się przebranżowiliście, bo takie osoby też znam i mam na co dzień styczność z osobami, które w ogóle były spoza świata IT i udało im się przebranżowić do tej branży. No i tyle. Dziękuję wam za to, że tu byliście. Dziękuję za to, że oglądaliście ten materiał. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!